Szkoła, harcerstwo i co dalej? Jak daleko sięgają macki homoinfiltracji? Łukasz Karpiel, Prawy, Prosty, czyli program, w którym mówimy w sposób prawy i prosty. Są z nami Adam Kowalik, publicysta magazynu Polonia Christiana i dwumiesięcznika Przymierze z Maryją. Witam serdecznie. I pan Kazimierz Przeszowski, wiceprezes Centrum Życia i Rodziny.
Witam serdecznie, witam Państwa.
Chciałbym zacząć od tego przypomnienia protestu, który Państwo prowadzili, który pewnie do tej pory trwa, przeciwko infiltracji przez środowiska LGTB harcerstwa. Tęczoweharcerstwo.pl, taka była tęczowe ZHP.
Tęczowe.zhp.pl.
Gdyby Pan w krótkich słowach przypomniał nam, jaki był powód, co Państwo zauważyli, że co się dzieje z harcerstwem?
Tak. Tak. Dostaliśmy zgłoszenia od zaniepokojonych rodziców. Akcja rozpoczęła się latem 2018 roku. Otóż na zlocie ZHP w Gdańsku, zlocie, jakże inaczej, stulecia ZHP, stulecia harcerstwa w Polsce, okazało się, że głównym wzorcem takim, żeby czerpać z niego inspirację, zaproszonym nomen omen do kuźni inspiracji, okazał się nie kto inny, a Robert Biedroń, czyli osoba, która w wywiadzie do jednego z tabloidów mówiła, że owszem, bywa w klubach gejowskich, czyli w miejscach, gdzie można niezobowiązujący, anonimowy seks, można sobie go zorganizować. Osoba, która korzysta z pornografii, i to o dziwo pornografii heteroseksualnej, wszystko w wywiadzie dla Vivy pan Biedroń deklaruje. Co więcej, łamiąc mit monogamicznego homoseksualisty, on mówi, że nie wyklucza tego, że wejdzie jeszcze w związek z kobietą. Więc na miejscu żony pana Biedronia byłbym bardzo zaniepokojony taką deklaracją. I otóż taka osoba, która z założenia neguje wierność, która z założenia jest rozwiązła w swojej sferze seksualności, taka osoba do kuźni inspiracji, żeby pokazać, jak żyć po swojemu, żeby być wzorem dla 15 tysięcy młodych ludzi, taka osoba została zaproszona. Rodzice byli przerażeni, rodzice skierowali się do Centrum Życia i Rodziny z prośbą o pomoc i dlatego Centrum Życia i Rodziny uruchomiło kampanię na stronie internetowej www.tęczowezhp.pl. Tam można znaleźć petycję do władz ZHP, do naczelniczki Anny Nowosad, do przewodniczącego Dariusza Supła, wzywającą ich do zaprzestania działań godzących w ideały harcerstwa. Tą petycję można jeszcze podpisać, akcja trwa nadal. W chwili obecnej podpisało się już 17 tysięcy osób, czyli trzykrotnie więcej niż jest aktywnych instruktorów w ZHP.
Oczywiście, żeby Państwo też mieli świadomość, władze ZHP nie przejmują się zupełnie tym, co sądzą ludzie. Jest to klasyka, tak jak wspomniał pan redaktor, zabiegu infiltracyjnego organizacji, bo gdyby przeprowadzić ankietę otwarcie do instruktorów, do rodziców, czy życzą sobie Państwo, żeby ZHP zmieniło wzorzec wychowawczy ze wzorca znanego tutaj panu Andrzeja Małkowskiego na wzorzec Roberta Biedronia i przeprowadziłoby ankietę, zebrało wyniki i na podstawie wyników tej ankiety rozpoczęłoby kolejne działania, wynik byłby znany z góry. Natomiast tutaj chodzi właśnie o to, żeby zinfiltrować, żeby przejąć, żeby wydrążyć po prostu z właściwej treści daną organizację, w tym wypadku Związek Harcerstwa Polskiego, i przejąć go, przemianowując go na takich tęczowych pionierów, na wzór Związku Radzieckiego.
Zresztą tego typu procesy dzieją się również w takich związkach skautingowych na całym świecie. W Stanach Zjednoczonych na przykład też widać było wyraźnie, że ta subkultura tęczowa jest wyraźnie zainteresowana, żeby w te środowiska wejść,
Tak, i jeszcze trzeba powiedzieć, że obok Andrzeja Małkowskiego, założyciela harcerstwa w Polsce, jest jeszcze
o którym porozmawiamy jeszcze.
Robert Baden-Powell. Myślę, że nie z całym olbrzymim szacunkiem do BP, przewraca się w grobie, wiedząc, że w jego organizacji w Zjednoczonym Królestwie jest komórka odpowiedzialna za to, żeby rekrutować odpowiednią ilość osób LGBT+ do grona instruktorskiego. Myślę, że nigdy mu się nie śniło mu się, że taka osoba mogłaby w ogóle wejść w szeregi harcerskie, a jeżeli już wejść, tak jak pisał pan w bardzo ciekawym artykule, przecież Andrzej Małkowski miał w swojej drużynie batiarów, tak? To byli złodziejaszkowie, tak można byłoby powiedzieć. No i co? Czy on założył teraz komórkę odpowiedzialną za to, żeby odpowiednią ilość batiarów zrekrutować do harcerstwa, albo założył może ruch harcerstwo dla batiara, czyli żeby batiarzy z uwagi na to, że mają inną koncepcję pracy zarobkowej niż reszta społeczeństwa, żeby nie czuli się gorzej w ruchu harcerskim. Czy tak było?
No wręcz przeciwnie. Przede wszystkim harcerstwo no to jest organizacja, która ma kształtować młodzież. I jeżeli Andrzej Małkowski zdecydował się na to, żeby wziąć się za wychowanie tych młodych chłopców z przedmieść lwowskich, to starał się im wpoić ewangeliczne zasady. Harcerstwo zawsze było oparte na chrześcijaństwie. Nawet generał Robert Baden-Powell powiedział, że jeżeli skauting miałby być bez Boga, to lepiej, żeby go w ogóle nie było. Także tutaj nie było żadnej możliwości, żeby jakieś dziwne, antywychowawcze idee były przez niego, przez Andrzeja Małkowskiego wpajane dzieciom.
A przywołaliśmy postać Andrzeja Małkowskiego, patrioty i harcerza, gdyż jest on bohaterem artykułu, który napisał pan w najnowszym, właściwie dla najnowszego numeru magazynu Polonia Christiana, 67 numer, Andrzej Małkowski, patriota i harcerz. Gdybyśmy jeszcze przybliżyli tą zacną postać, bo z tego, co pan mówi, widać wyraźnie, że na tym dobrym wizerunku harcerstwa są poważne skazy. Tu jest to, pan mówi o tej skazie, można powiedzieć, tęczowej. Jeśli byśmy cofnęli się w historię, to możemy pamiętać o czerwonym harcerstwie, czyli takie to ukąszenie komunizmem. Ale przecież nie zawsze tak było. Harcerstwo u swego założenia było czymś zupełnie, zupełnie innym i Andrzej Małkowski jest tego dowodem, jest tego przykładem.
Andrzej Małkowski urodził się podczas zaborów w 1888 roku i starał się walczyć zgodnie z ideami, które zostały mu wpojone w rodzinie. Pochodził z rodziny szlacheckiej. Starał się walczyć o Polskę i trzymać się zawsze zasad chrześcijańskich. Religijność była mu wpojona, także te dwie idee, chrześcijaństwo i niepodległość, patriotyzm, stała u podstaw jego całej działalności. I dlatego zresztą widać u niego takie poszukiwania tego ideału. Spotykał się z różnymi środowiskami, należał do różnych idealistycznych, można powiedzieć nawet, organizacji, które kładły nacisk na samokształcenie, samowychowanie. Także
I na pewno ci jego uczniowie, można powiedzieć, że potem zobaczyliśmy w historii Polski, choćby w Szarych Szeregach, to są spadkobiercy tego dziedzictwa druha Małkowskiego.
jak najbardziej. Zresztą to wpływ Andrzeja Małkowskiego do dzisiaj trwa. Nawet można przywołać inicjatywę, która jeszcze w ZHP w czasie PRL-u wyszła od instruktorów tutaj między innymi z Krakowa, powołania kręgów instruktorskich właśnie imienia Andrzeja Małkowskiego, czyli jego postawa do dzisiaj jest znana i ceniona i jego osoba jest wzorem do tej pory w kręgach harcerskich.
To jeszcze warto dodać, że Związek Harcerstwa Polskiego w swoim statucie wprost mówi, że ideałami harcerskimi, wzorcem wychowawczym są ideały przekazane przez Roberta Baden-Powella, o którym wspominaliśmy, i właśnie, tak jak bohatera pańskiego artykułu, Andrzeja Małkowskiego.
Proszę bardzo.
I w tym wypadku jest tak kuriozalne, że osoba, która osobiście, tak jak pan wspomniał o tych ruchach idealistycznych, samokształceniowych, chyba moglibyśmy je nawet nazwać abstynenckimi ruchami. Ten ruch Eleusis mówił wręcz O poczwórnej abstynencji właśnie od alkoholu, od tytoniu, od hazardu, no i też abstynencji w dziedzinie właśnie cielesności, w dziedzinie płciowości człowieka.
Jak najbardziej.
I jest kuriozalne, że ruch, który ma w swoim statucie, w dokumencie podstawowym, który jakby powinien rzucać światło na wszystkie pozostałe działania, taki ruch, a mówimy o Związku Harcerstwa Polskiego, że taki ruch zaprasza osoby, których istotą tożsamości, i to zaprasza do prowadzenia, na przykład w Łodzi były prowadzone takie szkolenia dla instruktorów, zaprasza osoby, których istotą tożsamości jest nieuporządkowanie w dziedzinie intymności. Jest to tak nie do pogodzenia sprzeczność, że winien jest, w mojej ocenie, winien jest, w ocenie Centrum Życia i Rodziny, w ocenie 17 tysięcy osób, które już tę petycję podpisały, władze ZHP winne są wyjaśnienie, czy rzeczywiście ideały Andrzeja Małkowskiego, który można przeczytać w Polonii Christianie najnowszej, czy rzeczywiście nadal te ideały są wzorcem, a jeszcze warto podkreślić, że nie są to tylko czy właśnie redakcji Polonia Christiana, czy Centrum Życia i Rodziny, nie są to jakby osobiste wątpliwości. Ponad 40 organizacji z Koalicji dla Rodziny, to są eksperci w dziedzinie wychowania, to są organizacje zrzeszające rodziców. Oni wystosowali list otwarty 25 stycznia do władz ZHP, w którym zadają właśnie te fundamentalne pytania, co jest wzorcem.
Mhm. Właśnie widać wyraźnie, że to harcerstwo jest obecne. Przypomniałem się w ostatnich dniach, chyba prezydent Andrzej Duda opublikował w medium społecznościowym swoje zdjęcie w mundurze harcerskim.
Tak, w Dniu Myśli Braterskiej, w urodziny Roberta Baden-Powella.
Właśnie, w Dniu Myśli Braterskiej, tak. I teraz powstaje pytanie, czy właśnie jaką drogą ma to harcerstwo pójść? Prezydent, jeżeli sam uważa się za kimś związany z tym ruchem harcerskim, też powinien się interesować takimi rzeczami. Zwłaszcza, że chyba niestety on był na tym samym zlocie, na którym był Robert Biedroń.
Tak, myślę, że nie był prezydent informowany, w jakim charakterze i kto jeszcze na tym zlocie występuje. Trzeba powiedzieć, że pan prezydent miał bardzo piękne wystąpienie. Mówił wprost właśnie o tym wzorcu Andrzeja Małkowskiego, wzorcu Roberta Baden-Powella, że harcerstwo służy do tego, żeby człowieka, nawet niedoskonałego, jak wspomniani batiarze, którzy w gwoli anegdoty jak raz coś przeskrobali, to na zbiórkę na przeprosiny dla druha Małkowskiego przynieśli kwiaty. Niestety były to kwiaty kradzione z cmentarza. No ale chłopaki naprawdę mieli dobrą, dobrą intencję. Ale ten ideał, który przekazywał Andrzej Małkowski wpisany w statut ZHP i Robert Baden-Powell, był to ideał przygotowania do założenia stabilnego, emocjonalnego związku, po prostu do założenia rodziny, do zawarcia małżeństwa. I o tym właśnie prezydent Duda podczas wystąpienia dla harcerek, harcerzy na zlocie ZHP Mówił. I jednocześnie była tam osoba, właśnie wspomniany Robert Biedroń, który twierdzi, że całą swoją postawą życiową, że właśnie najlepiej jest nie wchodzić w żadne trwałe związki i im bardziej dowolnie i otwarcie, tym lepiej.
Co więcej, tam, jeśli dobrze pamiętam, jedną z prelegentek czy uczestniczek takich ważniejszych była też osoba chyba popierająca czarne marsze, czyli te marsze aborcyjne.
Tak, oczywiście.
To w ogóle się już nie składa w większą całość.
Tak, znaczy ideał harcerski mówi o rycerskości, a rycerz to jest ktoś, kto bierze zawsze w obronę słabszych. Już nie mówiąc o tych najsłabszych, tak, którzy bronić i mówić sami we własnej obronie nie mogą. Dlatego jest to wyjątkowo, to nie mieści się w głowie. Co więcej, trzeba powiedzieć, że władze ZHP, pani naczelniczka Anna Nowosad, przygotowując program zlotu, przewidziała w tak zwanym namiocie dla każdego, brzmi pięknie, myślę, że panowie chcieliby pójść do namiotu, który jest także dla panów, skoro jest dla każdego. I tam w tym namiocie dzieci bez obecności instruktorów, a wspomnijmy, że tam były również zuchy, czyli sześciolatki, tam te dzieci były zmuszone do obejrzenia filmu promującego homoseksualizm.
Sześciolatki.
Bez obecności instruktora, bez obecności rodziców.
Mówimy cały czas o tym zlocie na Wyspie Sobieszewskiej w Gdańsku.
Zlocie, tak, to się działo w Gdańsku w sierpniu 2018 roku. 15 tysięcy dzieci miało w programie oglądanie tego filmu. Na końcu filmu trzeba było, żeby tak zwana rekapitulacja nastąpiła pierwotna, czyli pod koniec materiału zadajemy pytanie, które pozwoli lepiej zinternalizować te treści. Trzeba było wyciągnąć kuleczkę, na której było napisane każda miłość jest dobra.
Miłość nie wyklucza, to skądś znane takie.
Miłość, tak, miłość nie wyklucza, to jest, więc czy każdy ma prawo do miłości, bodajże takie było określenie. I warto podkreślić, że tak jak Andrzej Małkowski starał się podciągać właśnie do ideału, będąc świadomym niedoskonałości ludzi, którzy do harcerstwa wchodzą, nikogo nie wykluczał, natomiast dawał jasne wymogi.
No właśnie. Oczywiście.
Pomagał, tak jak też pisze Baden-Powell w wskazówkach dla skautmistrzów, w skautingu dla chłopców, pisze wprost. Pomóż chłopcom, akurat to, bo mówił o chłopcach, ale pomóż w ogóle dzieciom wyzbyć się niewłaściwych nawyków przez zdrowe zajęcia. A teraz władze ZHP, naczelniczka Anna Nowosad mówi, każde nawyki są dobre.
Mhm.
I teraz pytanie, czy to jest nadal harcerstwo?
No właśnie, bo trzeba sobie też powiedzieć, że to jest ta sprawa z harcerstwem, a ta infiltracja środowiska właśnie harcerskiego przez tęczowych, to jest taka jedna z odsłon takiej walki, no trzeba sobie powiedzieć o dzieci, o ich duszę, o ich moralność, która toczy się na naszych oczach. Jedną z tych osłon też jest to, co dzieje się w Warszawie, ale nie tylko. Mamy deklarację LGBT+, podpisaną przez prezydenta Trzaskowskiego, w której są rzeczy, które autentycznie rodziców jakoś niepokoją,
O niepokoju, panie redaktorze, ja użyłbym...
może przerażają.
Tak, to jest właściwe słowo, dlatego że tam jest powiedziane wprost, że organizacje LGBT+ wyznaczyły dla prezydenta miasta stołecznego Warszawy kierunek działań na najbliższe lata. Gratulujemy siły oddziaływania i siły lobbingu organizacjom LGBT+.
No właśnie.
Jest to coś niebywałego, bo wydaje się, że suwerenem jest naród, że suwerenem jest ogół społeczeństwa i wartości, konsensus pewien etyczny w społeczeństwie. Otóż nie. Otóż deklaracja LGBT+ mówi, prezydent będzie realizował politykę tych organizacji, czyli będzie destabilizował wzorzec wychowawczy przekazywany przez rodziców. Co więcej, rodzice za to jeszcze zapłacą. Zapłacą w dwóch znaczeniach tego słowa. To z ich podatków to będzie realizowane, a mówimy o grubych milionach złotych, bo to od zajęć w szkołach, a zajęcia dla uczniów będą bezpłatne dla uczniów, ale specjalistyczne organizacje, jak kampania przeciw homofobii i parę jeszcze innych, których nie warto z nazwy wymieniać, żeby nie robić im reklamy, one po prostu za to biorą ciężkie pieniądze. Co więcej, są finansowane z grantów pochodzących z funduszy norweskich, rozdawanych przez m.in. Fundację Batorego, ale to jest tylko jeden, to jest ten aspekt finansowy. Drugi aspekt jest taki, że właśnie m.in. Straż Miejska nie będzie miała za zadanie kontrolowanie tego, czy ludzie prowadzą na przykład handel uliczny zgodnie z pozwoleniami, bo wydaje się, że do tego Straż Miejska jest powołana. Otóż nie, Straż Miejska będzie powołana do śledzenia wszelkich zachowań, i tu bym był bardzo naprawdę zaniepokojony tym określeniem, wszelkich przejawów nietolerancji. I wydaje mi się, że na przykład Straż Miejska bardzo szybko, to co tutaj robimy w studiu, właśnie z panami redaktorami, właśnie to są przejawy nietolerancji, więc powinniśmy oczekiwać, gdybyśmy się przenieśli tutaj ze studia do Warszawy, to właśnie Straż Miejska powinna podjąć właściwe kroki, żeby strażnicy miejscy wiedzieli, jak te kroki podejmować i co jest nietolerancją, co jest homofobią, transfobią i jeszcze innymi rodzajami fobii, na które choruje 80 czy 90% społeczeństwa. Oczywiście, co jest potrzebne? Szkolenia. Kto te szkolenia przeprowadzi? Oczywiście wyspecjalizowane organizacje LGBT+, a za czyje pieniądze? Za państwa pieniądze, za nasze pieniądze. Dlatego właśnie Centrum Życia i Rodziny 18 marca w poniedziałek o godzinie 16 zaprasza serdecznie wszystkich rodziców na protest. Protest w obronie dzieci, dlatego że nie możemy pozwolić na to, aby naszym dzieciom zniszczono obraz rodziców. Tam ta deklaracja mówi wprost. Rodzice nie znają się, przekazują niezgodne ze stanem wiedzy naukowej, takie są tam określenia, informacje na temat ludzkiej płciowości. Rodzice nie wspierają młodzieży LGBT+, a pan prezydent Trzaskowski wie, jak wspierać. Jeżeli ktoś z państwa ma nastoletnie dziecko i to dziecko postanowi rozpocząć praktyki seksualne LGBT+ i państwo jako rodzice nie wyrażą na to zgody, prezydent Trzaskowski pomoże, ale nie państwu, tylko tym środowiskom, które państwa dzieci właśnie wciągają. Mianowicie będzie hostel za państwa pieniądze z podatków, w którym takie osoby otrzymają stosowną pomoc, czyli będą mogły dalej kontynuować praktyki, z którymi się państwo jako rodzice nie zgadzają, ale to jest tylko drobny wycinek tych działań, dlatego bardzo serdecznie zapraszamy każdego, kto może.
Powtórzmy jeszcze raz kiedy.
Poniedziałek, 18 marca, godzina 16, Plac Bankowy w Warszawie, pod ratuszem, pod siedzibą prezydenta Trzaskowskiego. Pokażmy panu prezydentowi Trzaskowskiemu, co rodzice, co wszyscy, którzy kochają dzieci, dla których rodzina jest największą wartością, co sądzą o tych demoralizujących, tych niszczących rodzinę treściach, które zawiera deklaracja LGBT+.
Bo zwróćcie panowie uwagę, jaka jest trudna sytuacja, bo z jednej strony mamy tą deklarację LGBT+, czyli wejście do szkół, tych środowisk i mamy też wejście do harcerstwa, czyli do takiej drugiej grupy, no, wydaje się ważnej dla wielu młodych ludzi i tak naprawdę właśnie ten człowiek teraz...
To jest grupa kluczowa, ponieważ to, co pan wspominał o uczniach Andrzeja Małkowskiego, o zaangażowaniu w walkę niepodległościową, wojnę 1920 roku, były wręcz jakby to były tysiące czy dziesiątki tysięcy wychowanków ruchu harcerskiego, które walczyły o niepodległość. Byli to później członkowie elit II Rzeczpospolitej i taką samą funkcję spełnia Związek Harcerstwa Polskiego, w ogóle ruch harcerski. I teraz jakby zainfekowanie tego ruchu destabilizacją norm moralnych, które zresztą są expressis verbis zawarte w statucie ZHP nadal, choć władze ZHP planują, prowadzą pracę nad statutem, wiadomo, w którym kierunku tego typu prace idą. <clears throat> Tam jest wprost zapisane, Związek Harcerstwa Polskiego prowadzi wychowanie dzieci i młodzieży na podstawie norm etycznych zawartych w chrześcijaństwie. Więc jakby jest bardzo jasno określony, jaki system wartości tam jest obowiązujący, ale on jest w tej chwili unieważniany, on jest w tej chwili rozmywany, on jest obchodzony właśnie przez takie piękne pojęcia jak tolerancja, różnorodność, równość, które wprowadzają nagle jakby zawieszają kryteria moralne dobra i zła, które są podstawą wychowania harcerskiego. Przecież w prawie harcerskim, czy jakby w zasadach mowa jest o tym, że harcerz powinien zrobić jeden dobry uczynek. Harcerz służy bliźniemu. Operujemy wyłącznie językiem pojęć chrześcijańskich. Pierwsza pomoc w harcerstwie to jest samarytanka. To są wyłącznie określenia, przecież chodzi o dobrego Samarytanina.
Ale przecież przysięgają harcerze Bogu i ojczyźnie, Bogu i Polsce, także...
I Bogu chrześcijańskiemu, dodajmy.
Jest to, oczywiście harcerstwo jest tak, jak było otwarte na wspomnianych lwowskie dzieci ulicy, po to oczywiście, żeby wyciągnąć do nich rękę, żeby im pomóc. Harcerstwo jest w ogóle otwarte z założenia na wszystkich, którzy chcą do prawdy dojść. Ale nie za cenę rezygnacji z tej prawdy, tylko za to, żeby kogoś jakby poprzez przykład życia harcerzy, tak?
Oczywiście.
Harcerstwo jest ruchem apostolskim. To jest istota harcerstwa.
Czyli tak jak naprawdę możemy sobie wyobrazić taką sytuację, że jest pytanie, czy harcerstwo chce iść drogą swoich ojców założycieli, jeśli można tak powiedzieć, czyli między innymi Andrzeja Małkowskiego, czy chce iść drogą, nie wiem, za Robertem Biedroniem.
No właśnie, trzeba zadać sobie to pytanie i też podkreślić, że oprócz Andrzeja Małkowskiego, osoby świeckiej, pobożnej, ale świeckiej, byli również kapłani wybitni, którzy nadawali właśnie ksiądz Lutosławski, ksiądz Mauersberger, także ta chrześcijaństwem jest cała idea harcerska bardzo przesiąknięta.
Ksiądz Lutosławski na przykład.
Tylko problem jest ten, że dla tej części strony z tego politycznego sporu, ale ideowego, już samo słowo chrześcijaństwo wywołuje takie drżenie, nie? Bo to jest to podejrzewanie, że jak coś chrześcijańskie, to już ich to zaczyna denerwować. Każda chociaż najmniejsza wzmianka powoduje taką alergiczną reakcję.
Tak, natomiast no, jest to po prostu fundament ruchu harcerskiego.
No ja myślę, że bardziej u jakichś lewicujących instruktorów, bo jednak młodzież jest wychowywana w normalnych rodzinach i jeżeli idzie do ZHP, to nie po to, żeby właśnie poznawać jakieś idee, które zaprzeczają podstawom cywilizacji naszej, cywilizacji europejskiej. Że
Tutaj to, co właśnie pan wspomniał o instruktorach i to, co pan redaktor wspominał właśnie o tym, dokąd idzie ruch harcerski. Określiłbym to w ten sposób, bo mamy jako Centrum Życia i Rodziny w ramach akcji właśnie www.tęczowezhp.pl mamy szereg zgłoszeń od instruktorów. Ogół instruktorów jest naprawdę wierny. To są wspaniali ludzie, którzy wykonują niesamowitą, piękną pracę wychowawczą, pomagają. 100 tysięcy młodzieży jest w Związku Harcerstwa Polskiego. Jest to naprawdę imponująca praca. Problem polega na wąskiej grupie, która przejęła władzę w tej organizacji. Mówimy o Dariuszu Suple, mówimy o Annie Nowosad, którzy obsadzają swoimi ludźmi takie środowiska jak na przykład Zespół Wychowania Duchowego i Religijnego Chorągwi Łódzkiej. I te środowiska uważają, że właśnie należy skolonizować ideologicznie ten ruch, właśnie ruch harcerski, za pomocą tak zwanych ideałów LGBT+, a jednocześnie wszystkich innych instruktorów, którzy chcą harcerstwa wiernego ideałom założycieli, po prostu terroryzują. To jest wypracowany schemat.
No się bardzo to znajomo brzmi ten mechanizm.
Tak, każdy, kto się zgłosi, kto jakby zgłosi obiekcję, wątpliwość najzwyklejszą, czy to na pewno jest właściwe, czy może jednak jakaś sprzeczność powstaje pomiędzy tym, czy należy, czy człowiek się wyzwala poprzez odbycie bezosobowego stosunku seksualnego, czy też człowiek powinien swoją seksualność zachować w darze dla tej drugiej osoby, z którą spędzi całe życie, co mówi wprost Robert Baden-Powell, A następnie tłumaczy na język polski Andrzej Małkowski.
Tak rewolucyjny.
Jeżeli ktoś by poddał wątpliwość dziś publicznie w Związku Harcerstwa Polskiego pod taką kwestię, jest od razu zastraszany. Trzeba powiedzieć, że Związek Harcerstwa Polskiego pod kierownictwem właśnie Dariusza Supła i Anny Nowosad wchodzi w różne niebezpieczne związki. Nie mówię już tylko o infiltracji, o indoktrynacji prowadzonej przez organizacje LGBT+ i organizacje seksedukacyjne, ale też wchodzi w związki z przystankiem Woodstock. Jest to absolutnie, absolutnie kuriozalne, że harcerze, którzy powinni być czyści, nawet w takim zwykłym znaczeniu tego słowa literalnym, po prostu, że tak powiem, z jednym wielkim bałaganem, jakim jest przystanek Woodstock, i się mieszają, tak? To jest coś niebywałego, a nie jest to przypadek, dlatego że Dariusz Supeł, przewodniczący Związku Harcerstwa Polskiego, jest podwładnym Adama Bodnara, czyli głównego promotora środowisk lewicowych związanego z Fundacją Helsińską, dla którego głównym problemem dla tych środowisk jest to, że Polska w swoim, że tak powiem, zrębie jest po prostu ludzie są zdroworozsądkowi, myślą kategoriami po prostu normalnymi, tradycyjnymi. Przeciętny Polak chce znaleźć miłość na całe życie, wie, że rodzina jest największym szczęściem, zresztą wynika to z badań statystycznych. Jako pierwszą z wartości, można było wymienić bardzo wiele wartości w tym badaniu gusowskim, czy CBOS-owskim, przepraszam, 50% Polaków na pierwszym miejscu wymieniło, że najważniejsze w życiu jest szczęście rodzinne. I do tego właśnie miało w założeniu wychowywać harcerstwo, natomiast ruch LGBT+ i organizacje lewicowe uważają, i organizacje seksedukacyjne uważają, że człowieka należy wyzwolić, ponieważ to rodzina, to przywiązanie do ról mężczyzn i kobiet jest przyczyną wszelkiej niesprawiedliwości na świecie i dopiero jeżeli zburzymy ten ideał rodzinny, kiedy człowiek będzie całkowicie wyzwolony z okowów takich właśnie instytucji, pojęć, wierności, stałości jakiejkolwiek, dopiero wtedy człowiek będzie szczęśliwy. I właśnie dlatego, o czym pan redaktor wspominał, o wchodzeniu w Warszawie, ale też w innych miejscach w Warszawie na ogromną skalę i narzucone z góry przez prezydenta miasta, natomiast w wielu miejscach oddolnie, to jest w skali roku to jest kilkaset albo nawet kilka tysięcy jednostkowych wejść tych organizacji, oczywiście łamiąc wszelkie prawo oświatowe, nie informując rodziców. To jest wszystko, chodzi o to, że my jako naród, Polacy, po prostu dobrze wiemy swoje, jakby cenimy wartości tradycyjne i ponieważ ta zmiana pomimo olbrzymiej presji medialnej Nie dokonuje tak szybko, więc trzeba zabrać się za młodzież.
Nie dokonuje się tak szybko, tak jakby chcieli. Oczywiście.
Taka jest konkluzja.
Oczywiście znamy to hasło, że wasze dzieci będą takie jak my.
Tak.
Na szczęście, dzięki Bożej Opatrzności, tak jak pan powiedział, większość wierzy w te ideały, w które wierzył też Andrzej Małkowski i miejmy nadzieję, że tak pozostanie. Na koniec przypomnijmy raz jeszcze pikieta.
Warszawski protest rodziców, 18 marca, godzina 16, Plac Bankowy w Warszawie. Zapraszamy wszystkich, którzy chcą stanąć w obronie rodzin, w obronie dzieci.
Bardzo panom dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu. To był program Prawy Prosty na kanale PCh24TV. Zachęcam do oglądania, udostępniania i subskrybowania. Łukasz Karpiel, zastępca redaktora naczelnego portalu PCh24.